Cześć Wam, dziewiętnastego grudzień, w pół do trzynastej, przed trzynastą jestem na pasiece, żeby zobaczyć, jak pszczoły się mają, z których uli wylatują i tak dalej. Nie grzebałem wcześniej, jest jedyny dzień dzisiaj, kiedy te pszczoły u mnie mogły dzisiaj wylecieć sobie. Wcześniej nie miały możliwości, pogoda była słaba. No i powiem Wam szczerze, że jak każdy, każdy pszczelarz z ciekawości chce zobaczyć, czy ze wszystkich uli powylatywały pszczoły, zobaczyć na jakiś oblot, tak? W międzyczasie widzę, że tu sporadycznie czyszczą dennicę. Przejdę się tak tutaj, gdzie słońce świeci, już jest większy ruch. No kurde, cieszy to, nie? No wiadomo, o co chodzi. Tutaj to już jest w ogóle bajka, przybliżę. A, nie będzie widać, bo słońce jest. Ale tak stajemy, żeby im nie przeszkadzać. Wiatr wieje trochę i trochę im to przeszkadza, ale nie jest najgorzej. O, wyczy-, czyszczą, czyszczą dennicę od razu. Fajny widok. No, w powietrzu się unosi tych pszczół trochę. Tak więc no ja troszkę z taką, jakby powiedzieć, nie, niecierpliwością, może z niecierpliwością, bardziej takim, no czytając tam komentarze w internecie, że w tym roku jest pogrom pszczół. Eee, no też chciałem tak jakby się troszkę uspokoić w tym temacie, nie? Że jednak mnie, nie, nie zaglądałem wcześniej, bo, bo nie było możliwości za bardzo, a nie chciałem im też te zimniejsze dni jak gdyby kopać w tych gniazdach. Jak na razie, yy, jak na razie to widzę, że ze wszystkich uli praktycznie wylatują. Jeszcze sobie to dokładnie przejrzę na spokojnie. No niby mamy chyba dwanaście stopni z tego, co pokazuje mi termometr, ale wiatr jest taki chłodny, także odczuwalna jest niższa. Ale pomimo to pszczoły jednak gdzieś tam potraf-, potrafią sobie yy, wylecieć, odczuły tą, tą zmianę temperatury. Tu mi drzewo przeszkadza w kadrze. Może z tej strony podejdziemy zobaczyć jeszcze.
Tak, sprzątają od razu, wynoszą, o, już wykorzystują każdą wolną chwilę. Tu też posprzątały, już leżą martwe pszczoły na, na ziemi. Jakieś tam nie, ale nie dużo ich jest, parę sztuk dosłownie. No w każdym ulu się coś dzieje. Przynajmniej tu w jednym mniej, w jednym, w drugim więcej. Być może to też chodzi o słońce, bo podejrzewam, że tu gdzie świeci słońce mocniej, wiadomo, cieplejsze. No zobaczymy, no jakaś nadzieja jest, ale jeszcze do wiosny to jest dużo czasu. Tutaj się nic nie dzieje. Przynajmniej na barazie. Jakaś... O nie, coś leci już, dobra. To też jest tu coś. Także spokojnie. Taki krótki, krótki filmik z oblotu pszczół dziewiętnastego grudnia. Korzystając z okazji, wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę. Spokojnych, zdrowych yy, świąt i jak najmniej stresu na przyszłym rok. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Na razie, hej, hej.